Jako marszałek obiecałem raport, rachunek przepływów państwo, kościół, popis. Dziś obietnicę spełniłem, rachunek za lata dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego to siedemnaście przecinek cztery miliarda złotych. Teraz działania kolejne. Teraz działania kolejne. Jeden. Projekt ustawy. Koniec możliwości oddawania Kościołowi gruntów na ziemiach odzyskanych. Dwa. Oczekuję od rządu przyspieszenia prac nad zastąpieniem funduszu kościelnego dobrowolnym odpisem podatkowym. Trzy. Praca nad współfinansowaniem lekcji religii przez stronę kościelną. Piłeczka teraz jest po stronie rządu. Państwo i Kościół na swoje miejsca.